Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale RP Garażowo. Znajdziecie tutaj wiele ciekawych informacji na temat pił, kosiarek i innego sprzętu. W zakładce kanały znajdziecie kanały, które ja też oglądam. Cześć, witajcie. Witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj nie będzie o piłach, kosiarkach, silnikach i takich rzeczach, a będzie materiał taki na szybko, jak sobie zrobić piecyk do ogrzewania w garażu z takich różnych tam pozostałości. Mamy tutaj butlę z LPG. Miała być do zrobienia piaskarki syfonowej, no ale okoliczności zmusiły mnie do tego, żeby pomyśleć nad jakimś ogrzewaniu do garażu. Rura tutaj taka kominowa, grubość 2 mm, koszt około 80 zł. Profil stalowy 80 na 80, który mi został do zrobienia słupów pod taki daszek. Z racji, że ogrzewam się w tej chwili czymś takim, nagrzewnicą gazową, trochę to drogo wychodzi. W tej chwili mam 8 stopni w garażu. Mając nagrzewnicy elektrycznej trochę to drogo by wychodziło, chociaż nadwyżkę prądu mam, ale nie mam jeszcze bilansu, więc ciężko oszacować, ile mogę tego prądu zużyć. Tak czy inaczej, ogrzewanie drzewem, jakimiś trotami czy peletem w tym wypadku byłoby tańsze, więc trzeba zrobić taki piecyk rakietowy. Nie potrzebuję do tej powierzchni nie wiadomo jak dużego piecyka, więc to nie o to chodzi, żeby tutaj robić saunę. Ale wykorzystamy trochę tego złomstwa do tego, żeby ten piecyk zrobić. Piecyk w fazie testów. Na razie tak połączone trochę byle jak, ale chodziło tylko o to, żeby trochę tu zagrzać i go wypróbować przy okazji. Na razie próbowałem go na polu, także działa. No mam na razie tutaj w garażu 6 stopni, 5,7 stopnia, także zimno się zrobiło. W garażu nie było mnie kilka dni, bo miałem inne zajęcie i No i nie było kiedy grzać. No więc troszeczkę jest chłodno. W nocy teraz temperatury po minus 6 stopni. Nawet do minus 7. Wczoraj było. No więc dzisiaj trzeba było coś tu uruchomić. Także tak to wygląda na razie. W tym miejscu podkładam sobie drzewo. No to będę musiał przerobić troszeczkę. O. Tak to się pali z tej strony. Tak się pali z tej strony. I no, jeszcze można to złapać. Aga. Tak się pali w środku. Spalin nie ma. Jako tako jest fajne, ciepłe powietrze. No, dwutlenek węgla na pewno jest. Ale nie ma dymu. No i jak widzimy, tak ten płomień się zawija. O, teraz zaczęło trochę szczypać w oczy, bośmy go otworzyli. Ale on się zaraz rozbuja i będzie tutaj to już widzimy, zaczyna ciągnąć. Cuk jest, także fajnie to się spala. Trochę mała ta komora spalania, ale działa. Tu klapeczka do zamykania pana wiercana, żeby sobie można było zmniejszyć ten cuk w razie czego. Tutaj druga do zasypywania, tędy też można sobie coś tam powrzucać, ale wygodniej mi jest coś tak dłuższe wkładać w ten sposób. Dłużej się palą. Oczywiście podgląd mamy od razu do środka, czy tam się to nam pali. No, a jak ten pomierzę jakieś temperaturki tutaj, to zobaczymy, jak to ten piec, jak to ciepło generuje. Tutaj się pali. Widzicie, dosyć fajnie, a nawet też tutaj podrzucimy troszkę, żeby się jeszcze paliło lepiej. Dopchamy jakimiś rupieciami, takimi drobnymi klockami, to się wtedy będzie fajnie paliło. No. Także o, na razie takie przykryweczki. Profil zamknięty 80 na 80, z tym, że zespawany podwójnie. Tutaj widzimy do kupy, tak samo tutaj ten wlot. Nie ma jeszcze klapeczek. Tutaj drzwiczek, które będę chciał dzisiaj zrobić. No i tutaj też musimy zrobić jakieś takie zamknięcie, bo tutaj to, co było takie chwilowe, to tak to wyglądało i to, wiecie, to nie działa. Także to Otworzymy go troszeczkę. No tak to w środku wygląda. No tutaj w środku tej rury jest płomień. Tak, ten tu jak rozpalimy, płomień do środka. Tam już jakiś filmik widzieliście, jak to działa. Albo wrzucę. No i co? To jest wylot spalin. To jest tak zwany podnośnik ciepła, jak to mówią. To ten zbiornik tutaj w środku te spaliny mają nagrzewać nam ten baniaczek. W ten sposób mamy troszeczkę tego ciepła odzyskiwać. <clears throat> Niestety nie mam termometru teraz, żeby tutaj zmierzyć te temperatury, jak tutaj to się nagrzewa, ale musicie wierzyć na słowo, że tutaj no tego nie idzie dotknąć. Ale już rurę na wysokości 2,5 metra, no dotknąć ręką można, no nie na długo, no ale czuć tą różnicę temperatury. Na pewno i tak sporo tego ciepło ucieka w komin, no ale cóż, lepsze to niż ten zwykły jakiś taki kubusie do ogrzewania, bo te kozy takie, bo to tam bezpośrednio to ciepło ucieka w komin. Tutaj co? No nie ma komina na zewnątrz, jest rura wyprowadzona przez ścianę i poza okap i dalej rura, kolanko i rura do góry, co też no jest mała ta rura małej średnicy i to troszeczkę hamuje przepływ tych spalin. Dzisiaj jeszcze jest dość wietrzna pogoda, więc potrafi dmuchnąć nas z powrotem tymi spalinami do garażu. Jest to za bardzo komfortowe. Trzeba by pewnie wymurować komin na zewnątrz. Wtedy się podłączyć taką rurą dymną i może by to funkcjonowało wtedy tak, jak powinno. Może w przyszłym roku coś będę myślał, może kupię jakąś rurę po prostu taką, nie wiem, FI 200 stalową, zrobię fundamencik, postawię, po prostu ją przykręcę do fundamentu i postawię koło garażu. Zobaczymy, co wyjdzie taniej. No, na razie tak to wygląda. Dzisiaj klapeczka, także będziemy coś sobie spawać. Aha, no tutaj troszeczkę zostało mi stali. Zaraz wam pokażę, jak to będzie mniej więcej wyglądać. O, tu będzie taka klapeczka. Tak, w środku będzie blaszka ucięta, tak jak ma być. Tutaj, o, i to będą taki klapka taka otwierana.
Rozpaliliśmy sobie w piecyku. To jest o, taki lufcik zostawiony specjalnie, żeby troszkę sobie dozować to powietrze. O, widzicie? Nie jest to może zbytnio elegancko zrobione i pospawane, no ale z takich resztek dziubałem, co miałem. Chodzi, żeby zrobić tanio i żeby było to skuteczne, więc nie tyle co wygląd, co działanie tego. Tu się trochę pobawiłem z tym wieczkiem, żeby go tak trochę sobie tutaj o, tu mamy drzewo, widzicie? To powoli tam sobie spada na dno i się wypala. No i w sumie o ile? Od rozpalenia minęło może z jakieś 10-15 minut. Widzieliście, że do rozpalania używam takiego lód lampy. Papierem jak się to rozpala, z racji tego, że ten komin jest taki pokręcony u mnie, to dosyć duży problem jest, żeby te spaliny wyciągnąć, wydmuchać z tego komina i jeśli im więcej dymu, tym częściej ten dym wracał do mnie i tutaj po prostu się w garażu trochę mi się zawsze nakopciło, więc wypraktykowałem sobie, że rozpalanie takim palniczkiem i drzewem. Przede wszystkim na początek właśnie, na początek do rozpalania używam to, co mi zostało poprzednio, czyli o ten taki węgiel drzewny, który mi zostaje niespalony. To troszeczkę to w ten sposób, o, jak tak poruszacie, to wam to wyjdzie na górę, ten drobniejszy opadnie na sam, więc dosyć dużo powietrza potrzebuje, więc tu nie są poprzymykane te klapki. Słychać zresztą, jak on tam działa jak palnik gazowy. No, więc konstrukcyjnie jak to jest rozwiązane, to widzicie. Spawy tutaj nie patrzcie, bo to są tak po prostu na szybko lepione, żeby tylko zespawać i zrobić, bo mi tu już zimno było. Docelowo to będą dwa żeberka jeszcze takie, na których można coś będzie położyć i odzyskiwać to ciepło, nie wiem, żeby sobie zagrzać, coś tam podgrzać herbatkę na przykład. No troszkę jest może zabawy, żeby podpychać to drzewko, bo ono to nie zawsze spadnie sobie samo na dno. O, tak jak w tej chwili trzeba tam czasami troszeczkę pogrzebać.
Bo się to drzewo tutaj nam potrafi przywiesić, tak jak widzimy w tej chwili. Teraz coś tutaj rzucimy. A z komina troszkę dymu leci. Jeszcze jest za niska temperatura w tym piecu, jeszcze się nie rozhajcował do końca. Ale po dobrym rozpaleniu praktycznie w ogóle nie ma spalin, nie ma jakiegoś tam dymu czarnego, jakiegoś takich kłębów dymu śmierdzącego, generalnie jest para wodna. Także można sobie w miarę tutaj fajnie palić takim prostym piecykiem za dosłownie kilka groszy, bo naprawdę nie kosztowało mnie specjalnie wiele, jak mówię, ze złomu. No teraz widzimy, rozhajcowało się troszeczkę lepiej. No i tu też nic się praktycznie nie kopci. To by było na tyle a propos tego piecyka. Także miłego budowania, miłego grzania się z piecyków własnej konstrukcji. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.